Zaprosiliśmy naszych gości, którzy pokazują na samym początku sytuację demograficzną Polski teraz, czyli wyobraźmy sobie, że te 10 osób to jest 38 milionów Polaków.
Tak. I to jest ten stan na rok 2025.
Tak jest.
Można przyjąć tam niecałe 38 milionów.
Ale lecimy teraz do przodu, mamy 2050 rok.
Czyli 25 lat od dziś.
Tak jest. 33 miliony osób będzie żyło w Polsce, tak szacunkowo przedstawia się sytuacja. Poprosimy, żeby to teraz pokazać.
33 miliony.
33, tak.
33. Czyli to by oznaczało, że de facto 1/10, nawet nie, więcej, bo to więcej.
Nawet nie, tak.
Tu mamy jakiś błąd, powinny dwie osoby tak naprawdę zniknąć.
To poprosimy dwie osoby, żeby zeszły z naszej planszy.
Chodźcie. Dwie osoby, proszę bardzo.
Dobra. A nie, zeszły trzy. Arnold, wracaj. <laughs> Dobrze. Teraz przesuwamy się do 2075 roku, czyli 50 lat od dzisiaj. Powinno zostać na planszy 6 osób w tym układzie.
Tak. To co? Dwie osoby, proszę bardzo. Widzę, że się bardzo im spieszyło.
Mhm.
<laughs> Dobrze.
Już teraz bardzo widać, jak niepokojący jest to trend, prawda?
Tak, to oznaczałoby naprawdę olbrzymi spadek ludności. Natomiast najgorsze jest to, co nastąpi według szacunków, o ile oczywiście nic się nie zmieni, w roku 2100.
2100. Mhm. Tak, czyli 75 lat od dzisiaj, to wcale nie tak odległa przyszłość.
Tak.
Kolejne trzy osoby poprosimy, żeby opuściły mapę.
No nie, chyba dwie tylko, dlatego że potrzebujemy...
Dwie?
Coś za bardzo odchudziliśmy nas. Chodź, chodź jeszcze, Szymon, chodź tu!
Nie, dobra, już mamy.
Za dużo osób odeszło, za dużo osób. No, Jason, wracaj! Wracaj, bo obniżysz tą naszą dzietność.
Słuchaj, nie jesteśmy najlepsi w eksperymentach, tyle ci powiem.
Nie, znaczy powiem tak. Chodziło nam o to, żeby wam pokazać, że w ciągu 75 lat połowa ludności Polski po prostu zniknie. Tak niski odsetek dzieci w społeczeństwie spowoduje, że Polaków będzie o połowę mniej w ciągu 75 lat, o ile nic się nie zmieni. I o tym właśnie chcielibyśmy porozmawiać z naszymi gośćmi.
Których teraz zaprosimy na kanapę, którzy są też na tej planszy.
Zapraszamy do nas.
Zapraszamy was, kochani. Są z nami znana państwu doskonale Dorota Periet-Jatkowicz, socjolożka. Cześć Dorotka, dzień dobry.
Dzień dobry.
Agata Kubiciel, singielka od ponad 8 lat oraz Damian Kołosowski, singiel od ponad 5 lat.
Dzień dobry.
No właśnie, zacznijmy od singli, ponieważ no, prawda jest też taka, że ta niska dzietność nie bierze się z niczego. Coraz więcej Polaków decyduje się na to, aby żyć samemu, coraz więcej Polaków podejmuje decyzję, aby nie mieć dzieci. No i tutaj pytanie do Agaty na początku. Ty jesteś taką zatwardziałą singielką i masz takie podejście antydzieci, czy po prostu tak ci się złożyło, albo taka jest sytuacja, nie wiem, ekonomiczna, społeczna, życiowa, która ciebie dotknęła?
Dobrze, w moim przypadku jestem, tak jak wspomnieliście, ponad 8 lat singielką. Od ponad 2, 3 lat nie randkuję.
Mhm.
Jest tutaj kilka czynników, dlaczego ja jestem tą singielką. Między innymi tak naprawdę Przez społeczeństwo, przez nacisk rodziny. Ja nie jestem anty do dzieci, tylko ja nie chcę, chciałabym w przyszłości założyć rodzinę z kimś wartościowym, kto będzie, przy kim będę czuła się bezpieczna. Bezpieczeństwo, czyli nie udawać przed kimś, kim się nie jest, a nie chcę czuć manipulacji, nie chcę czuć różnych rozczarowań.
Jasne. Rozczarowań.
Chcę mieć partnera, z którym będę mogła rozmawiać, śmiać się, dyskutować. A niestety na chwilę obecną ciężko jest.
Dobrze, ale Agata, wytłumacz mi jedną rzecz, ponieważ wspomniałaś o takiej presji społecznej. No wcześniej ta presja społeczna oczywiście, która jest bardzo zła, żeby nie było wątpliwości, ale jednak sprawiała, że ludzie trochę z musu wchodzili w relacje.
Mhm. Ale bo brali byle jakość, a ja byle jakości nie chcę. Dawno bym była w związku w małżeństwie, tak? Nie zależy mi na tym, zależy mi na jakości, dobrej jakości.
Mhm.
Zobaczcie, jak dużo jest kobiet, jak również mężczyzn, które są w tych związkach nieszczęśliwi.
Mm.
No, jestem w takim też wieku, gdzie większość moich znajomych są po rozwodzie, bo są nieszczęśliwi. Są już są, bo są, ale na tym polega to szczęście? No nie. To życie też nie.
Damian, jak jest w twoim przypadku?
Generalnie ja uważam, że znaczy zaczynając od początku, uważam, że w związku powinien być kompromis.
Tak. Mm.
Natomiast jeśli, żeby dwie osoby oddychały, a jeśli jedna osoba przestaje oddychać i się dusi, no to to już nie jest kompromis. I ja takiego kompromisu przez ten czas, kiedy jestem singlem, nie znalazłem.
Mhm. Dorotko, na ile te decyzje naszych gości, którzy są też reprezentatywni, bo znamy wiele, myślę, takich osób, które myślą podobnie, na ile one mają realny wpływ na tę sytuację demograficzną, a na ile chodzi o coś zupełnie innego?
Chodzi o bardzo wiele czynników, jak to zwykle w socjologii bywa, nie ma jednego czynniku.
Mhm.
To, o czym Państwo powiedzieli, jest na pewno jednym z elementów tego, dlaczego dzietność spada. Myślę, że kolejnym elementem jest to, że kobiety wreszcie zaczęły panować nad swoją dzietnością. Zaczyna to być decyzją, a nie przypadkiem albo wręcz musem. Jestem teraz w trakcie czytania pamiętników kobiet z lat 50. i dla nich największym dramatem było zajście w kolejną ciążę. One odbierały to jako atak na swoją wolność, na to, że one już nigdy nie wyzwolą się z tych pielów i garów i że całe swoje życie właściwie będą musiały poświęcić na wychowywanie dzieci. Ta sytuacja jest bardzo charakterystyczna dla wszystkich krajów rozwiniętych albo rozwijających się. Dzietność najbardziej spada na przykład w Ameryce Łacińskiej, gdzie okazuje się, że kobiety wreszcie zaczęły myśleć o swojej płodności, o swoim życiu w inny sposób.
No tak, ale tutaj to jest o tyle ciekawe, że Ameryka Łacińska wciąż opiera się w jakimś sporym stopniu przynajmniej na takich standardowych relacjach kobieta-mężczyzna. Tam jednak ten postęp dotyczący takiej liberalizacji i też wyrównania płci jest na pewno trochę wolniejszy niż w Europie. Przy czym w Europie ten problem, zwłaszcza tych krajów zachodnich w cudzysłowie, No to jest problem, który dotyka te kraje już od wielu, wielu dekad tak naprawdę.
Dokładnie tak. Przykładem jest Korea, w której to już w ogóle ta dzietność zamiera wręcz, ponieważ okazuje się, że Koreańczycy nie chcą się rozmnażać. Dotyczy ten problem Chin. W Chinach również ta dzietność spada, ale również obecnie okazuje się, że ta polityka została zniesiona, a dzietność nie wzrasta, wręcz przeciwnie, maleje.
No tak, ale w Chinach to wynikało raczej z polityki jednego dziecka przez wiele lat. Są to zwyczaje, prawda, które wyrobiono przez politykę.
Tak. Ja myślę, że to w ogóle jest sposób myślenia, że kobiety jednak zaczęły myśleć o dzietności jako o jednym z elementów życia, a nie podstawowym elemencie, że to nie jest tak, że mamy scenariusz na życie, który jest odgórnie ułożony. Również ta regulacja społeczna, o której mówiłaś i to jest fajne, że ona gdzieś trochę zaczyna nie działać. Wiesz, to znaczy okazuje się, że to, że społeczeństwo napiera, ma odwrotny skutek. Okazuje się, że ludzie dokonują własnych wyborów, że mają odwagę i autonomię do tego, żeby tych wyborów dokonywać.
Ale mi się też wydaje, że bardziej ludzie teraz stawiają na rozwój osobisty i bardziej patrzą na siebie niż na to, żeby właśnie tworzyć rodzinę, żeby mieli dziecko i tak dalej. Bardziej jakby...
To jest też próba poznawania siebie, tak, żeby się przygotować do tego, nie, żeby być w tym 100%, tak, poznawanie siebie, realizowanie swoich pasji, tak, dążenie do tego i człowiek bez pasji, bez rozwoju osobistego, no to też może być konflikt interesów w przyszłości.
Tak. Tak, tak.
Damian, a to ponieważ Agata powiedziała, że w jej przypadku to jest kwestia może nie znalezienia odpowiedniego partnera. Ty sobie wyobrażasz siebie w przyszłości jako rodzica w ogóle? Czy w ogóle wykluczyłeś taką wizję?
Pewnie, że sobie wyobrażam. To jakby nie jest założenie na całe życie, że będę singlem. Niemniej jednak teraz lepiej mi jest, kiedy jestem sam. Ponieważ, no powiedzmy też koncertuję w zespole disco polowym. Pozdrawiam Markusa Piki, Ciki Miał. <laughs> I spotykam się z kobietą i na początku jej to na przykład nie przeszkadza, że okej, koncertuj sobie, ale po jakimś czasie zaczyna się temat, a tam są fanki i tak dalej.
Aha. Próba kontroli, tak?
I już tak, ja zaczynam się dusić w tym momencie i robię krok w tył. Tak mniej więcej to polega.
Bardzo ciekawy też obraz się rysuje, myślę sobie, na dłuższą dyskusję, nie tylko sytuacji demograficznej, ale też naszego podejścia do naszego życia, jakkolwiek górnolotnie to nie brzmi.
To prawda, no, ale takie są fakty, no.
Bardzo wam dziękujemy za to, że podzieliliście się tą historią.
Dziękujemy bardzo.